Siema, jestem William Afton, będę dziś reagował na edity Banana Mixtuba. Ogólnie to to jest film na jego konkurs, więc no zaczynajmy. Nie no, mega siusiu edit. Przy okazji, gdy Banana Mixtub groził mi bronią palną, zrobiłem mini tabelę, gdzie będę dawał edit od jeden do trzech, czyli taki mój mały ranking, a jeśli spodoba wam się to, co robię, to zrobię więcej reakcji na więcej jego editów. Oczywiście mówię to, bo mi groził śmiercią, ale debil nie wie, że ja nie umieram. A i daję ten edit na miejsce drugie. Następny edit, moje małe duszeczki. Alenski Billy Sigma edit, ale myślę, że będzie coś lepszego od tego, więc dam to na miejsce trzecie. Następny edita i nie bądźcie jak Kacper i dajcie lajka i suba.
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and all your lovers' revenge. You and me could write a bad romance.
O kurde, tego się nie spodziewałem, mega świetny edit, najlepszym z tych wszystkich leci na miejsce pierwsze. I to na razie koniec, bo miałem tylko trzy edity do oceniania. Proszę, zrobiłem już co chciałeś, mogę już wracać do domu, proszę.